Cześć, ja jestem Mori i witam Was w drugim odcinku na moim kanale z gry Jurassic World Evolution 2. W tym filmie pokażę Wam wszystkie dinozaury oraz prawie wszystkie skórki z DLC Obóz Kredowy. A więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, jeśli film Wam się spodoba. I nie zapomnijcie wpaść na kanał Jurajski Świat, Czaszko Chrup oraz oczywiście na nasz wspólny kanał, czyli Jurajski Skład. Linki do wszystkich kanałów w opisie. A ja już bez przedłużania zapraszam Was do oglądania.
Welcome to Jurassic Park.
A więc dobra, jak już wiecie ze wstępu, dzisiaj pokażę Wam prawie wszystkie skórki i wszystkie dinozaury z DLC Obóz Kredowy. A więc dobra, zacznijmy. Ja tutaj zrobiłem taki stacja kolejki jednoszynowej i wycieczka jurajska, no ale to zespół strażników. No i tutaj mamy pierwszy wybieg mięsożerców. A więc dobra, mamy tutaj monolofozaurów 5. Możecie napisać w komentarzu, bo nie wiem, jak zrobić, żeby oni nie mieli takiego nosa, jakiegoś kolorowego. No i tych monolofozaurów jest 5. No i sobie zobaczmy. Ok, tutaj jest duża tyranozaur. I napiszcie też w komentarzu, czy jakoś trzeba odblokować w jakichś wyzwaniach albo w czymś skórkę do małej, bo nie mogłem znaleźć skórki do małej, nie wiem czemu. O, od razu przyszedł nam też na ekran byczek, toro, jak to woli, czyli karnotaur po prostu z obozu kredowego. Jeden z najbardziej ikonicznych dinozaurów w całym obozie kredowym. No i mamy pierwszego Baryonyxa i to jest z tego, co mi się wydaje, to jest Limbo, to jest Chaos i to jest... Nie, to jest Chaos, sorry, to jest Chaos, a to jest Grim, jeśli się nie mylę. No i dobra, to chyba wszystko z mięsożerców. Ok, przejdźmy sobie w takim razie do roślinożerców. I tutaj mamy tak. Oczywiście parazaurolofy z jaskini. Bardzo ładne swoją drogą. Szukamy kolejnych dinozaurów. Oczywiście jeżyk. Jeżyków są chyba dwa. O, no i oczywiście coś, na co ja najbardziej czekałem, czyli Ruzia. Jest to mój ulubiony dinozaur w ogóle z... Chyba w ogóle ogólnie. Ulubiony mój dinozaur, Ruzia. Nie tylko z obozu kredowego. Jeszcze tutaj coś mamy? Parazaurolof, Kentrozaur. A, jeszcze Uranozaur. Kolejny dinozaur roślinożerny z tego DLC. Uranozaur. Tak się prezentuje. No i co? To chyba wszystko.
A więc to już by było na tyle, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba z dzwonkiem, jeśli film Wam się spodobał. Oraz wpadnijcie na kanał Jurajski Świat, na kanał Czaszko Chrup i oczywiście na nasz wspólny kanał, czyli Jurajski Skład. Link do wszystkich kanałów w opisie. A ja już się z Wami żegnam, więc trzymajcie się, do zobaczenia, na razie i cześć!
Welcome to Jurassic Park.